Siemka, witam was wszystkich w ramach Master League, ze mną jest N three jxiom.
Siemka.
No i zagramy sobie, ja wybrałem P S G, natomiast N three jxiom wybrał...
Bayern Monachium.
To jedziemy. Hmm. Jakieś stroje. Może ja białe. Żeby się nie...
Okej, ja biorę podstawowe. Teraz trzeba ogarnąć skład.
Wow, ale pomieszany.
A ja w sumie nie mam aż tak bardzo, ale też nie mam ogarniętego. Mam Robbena na ławce, no to co to?
A Lukas, nowy nabytek.
A właśnie, teraz Lukasa będziesz miał w składzie. Dobra, ja mam skład chyba ogarnięty.
No ja też. No i gramy.
No dobra.
Lukas na arenie.
Masz Schweinsteigera. No, ale Schweinsteiger ma kapcia z lewej nogi. A z prawej już ładnie leci. Dobra, to możemy przerzucić, żeby przejść do składów już od razu. Tobie też tak strasznie ścina?
No nie, nie chodzi normalnie. No to tak, mój s-,
A mamy, jak na razie mam straszne lagi.
e,
Dobra, może po, w trakcie gry nie będzie aż tak strasznie, bo jak na razie no to mi przycina bardzo tą animację. Dobra, skład Bayernu, formacja cztery dwa trzy jeden, na bramce Neuer, potem Badstuber, Dante Lahm, Alaba, Martinez, Schweinsteiger, Robben, Ribery, Toni Kroos yy, i Mario Gomez yy, na szpicy.
no dobra.
No tutaj już możemy przerzucić, tutaj tylko będą losować.
No i jedziemy.
No i dobra. O dobra, jak na razie nie laguje.
Liczę na Ibrahimowicza. Pomógł mi to wygrać.
No w sumie on jest chyba największym zagrożeniem ze strony P S G, chociaż Lavezzi i teraz obecnie Lucas Moura jeszcze to nie są jakieś nazwiska takie słabe, chyba tak to mogę powiedzieć.
A i teraz Motta. Trochę słabo.
Aj, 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 aj. Alaba nie przyjął tego dobrze. No jak na razie nie ma tragedii z tymi lagami, ale trochę przycina.
Teraz może Van der Wiel. Wrzutka na Ibrę.
Alaba ciśnie tam Lavezziego.
Ale to na Ibrę miało być.
I Dante, a je... Wow! No, co Dante zrobił?
Lavezzi powalczył teraz. Lukas.
Van der Wiel ponownie. A i dziurę założył. No i Ibrahimowicz.
Wow.
Aj, no tutaj.
To było bli- blisko. Dajesz mu może jakiś strzał z dystansu jeszcze. Ibra. Broni Neuer. Trudno.
Wow, no wykopć tą piłkę chociaż raz dobrze.
Teraz Motta. I znowu.
Dobra.
Trudno będzie pokonać Neuera. Ale w sumie Sirigu też nie jest słaby. Ibra.
No a teraz Pastore próbował w polu karnym, ale dobrze tam obrońcy asekurowali.
Muszę tutaj uważać, żeby Gomez mi nie uciekł.
No kurde, Badstuber, ty dzisiaj nic nie umiesz. Piłki nawet kopnąć. Trochę chyba skosiłeś mojego zawodnika. No i tak faulowany, kontuzjowany.
No. Kontuzja chyba jakaś. O, teraz gdyby to przeszło, mogłoby być groźnie.
No, Alex tam musnął piłkę, przez co nie doszła ona do Gomeza.
Aj, co to za wrzutka. I Matuidi.
Aj no. Czemu Kroos nie leciałeś tam?
Ibra.
A teraz Lavezzi, niebezpiecznie Lavezzi, ale dobrze.
Aj.
Aj! No cholera. No dzisiaj moi obrońcy nawet piłki nie umieją wybić, więc jak tak dalej pójdzie, to nie będzie dobrze.
Ibra.
Ibrahimowicz. Ależ tam, oj, poprzeczka.
Aj, słupek.
Słupek wręcz.
Słupek.
Nie wiem, co mi się przyśniło, że poprzeczka.
Bardzo blisko. No i teraz jeszcze. Nawet.
Alex tam dobrze podał do Leweckiego, ale dobrze.
Ale Badstuber.
Chyba Badstuber bodajże.
No nie. No i ostatnia minuta pierwszej połowy.
No właśnie, to tak trochę szybko leci.
Czyżby pierwsza akcja? Ale Matuidi. Świetnie wyjaśnił.
I teraz kontra. A jednak nie.
Ale nie zdążyłem już wprowadzić kontry. No i koniec pierwszej połowy. zero do zera.
No mimo iż tutaj zdecydowanie napierało P S G.
I tutaj groźna sytuacja.
Tutaj ta, ta, ten hmm, poprzeczko słupek, to był raczej słupek definitywnie.
<laughs>
Ibry. Nie wiem, dlaczego powiedziałem poprzeczka.
Robben teraz od razu wziął się do roboty. Wow.
Robben! I teraz, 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 teraz. Aj, no.
Sirigu świetnie.
<laughs> Nie wiem, który tam obrońca trochę stratował Gomeza, no ale dobrze interweniował. Teraz ucieka Ibra, ale Dante dobrze.
Aj. No, Thiago Silva. Wraca się tam.
Aj, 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 a jednak Gomez! No to, co teraz zrobił Sirigu, to jest nieprawdopodobne.
Dalekie wyjście.
Ale jak <laughs> jeszcze walkę ciałem wygrał z Gomezem, no, który do jakichś chucher nie należy.
Ryzykowałem.
Aj.
A, Ibra.
I teraz Van der Wiel. Matuidi ponownie.
No nie.
Matuidi, ale dobrze Schweinsteiger. No i teraz sędzia <laughs> zatrzymał Robbena. Podaje do Gomeza.
Wow, wow.
Gomez!
Świetnie, Sirigu.
Czemu mi nie przelobowałeś? Ja pierdzielę, zawsze jak jestem sam na sam i nawet przypadkiem trafię ten L B leciutko, to mi nie podbija. A teraz przycisnąłem mocno, żeby był ten lob i nic. I postanowił sobie uderzyć. A mój pad mnie nie lubi. A i teraz niebezpiecznie. Wracaj tam, Dante Baranie!
Aj.
Dobrze. No miałem teraz sporo szczęścia. Nie wiem, dlaczego Dante w ogóle przybiegł, jak nie przytrzymywałem przycisku pressingu.
Malawecji. Dobrze, Maxwell.
Aj, no próbował tam.
Były piłkarz Barcelony.
Tak jest. No i Pastore kontra Badstuber. A Pastore podaje do Lavezziego, ale dobrze, Javi Martinez. Ale dobrze ponownie Javi Martinez. I teraz, no, what the fuck, Kroos.
No i Ibra. Znów słabe przyjęcie. No i znów dziwnie przyjmuje tą piłkę.
Aj, no, zaraz będę musiał zamienić Kroosa, bo tutaj już osiemdziesiąta minuta zaraz jest.
O, ale to szybko mija.
No właśnie, kurde! Ale teraz miałem szczęście.
Aj.
Cholera.
Ibra broni jeszcze. I
Ło, dobra.
może teraz
Teraz Alex.
rzut rożny.
Po raz kolejny rzut rożny.
Tym razem głębiej, ale nic z tego.
Dobra, i teraz czas na zmiany.
A, to ja też coś spróbuję zmienić. Lukas jakiś zmęczony.
Ja tutaj natomiast wpuszczę Mandżukicia i zamiast Javiego Martineza. A czemu by nie Shaqiriego? Okej, ja już ze zmianami. Wow!
Ibra. Nie. To nie dzień Ibry.
Każdy ma swój zły dzień, nawet Ibrakadabra. A teraz Schweinsteiger.
Aj, teraz Gomez. Trzech na...
No nie tu, ja pierdzielę!
Robben.
No to znając życie jeszcze do zmian nawet nie dojdzie.
No prawdopodobnie tak. Zobaczymy. Teraz znów Gomez. Ale świetnie Thiago Silva, ale co on teraz zrobił?
No, no i o tym mówiłem, teraz próbował lobem uderzać Kroos. No ja pierdzielę. Nawet lekko musnąłem ten przycisk. No to jest kompletny bezsens. Mój pad mnie nie lubi. Ja to już stwierdzam. Teraz czyżby szansa na ostatnią akcję? Tylko czy P S G, czy Bayern będzie miał tą ostatnią akcję? Niebezpiecznie Lavezzi.
Ale Dante znów świetnie. No i koniec.
No i do zmian nie doszło, tak jak mówiliśmy.
Nie doszło. No właśnie, zero do zera.
Naliczyłem tutaj na... Liczyłem tutaj na Mandżukicia. No, mecz chyba niewykorzystanych yy, okazji, tak to chyba mogę nazwać.
No tak, na pewno.
Bo zarówno P S G, P S G, gdy napierało, nie wykorzystywało swoich szans, a gdy Bayern już miał praktycznie no setki, bo tak to można było nazwać te ich kontry, no to nie wykorzystywali ich kompletnie Bawarczycy.
No to ja ci już dziękuję. No i będę, no i będę się z wami żegnał, tak więc na razie, cześć.
Ja również dziękuję. Na razie.